Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuk i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj powiem Wam kilka słów na temat pozytywnego myślenia w zespole. Czasem wystarczy jedno trudne spotkanie, jakaś nieprzyjemna sytuacja, złe wystąpienie i cała motywacja zespołu siada. I właśnie, jeżeli wtedy mamy kogoś w grupie, kto jest optymistą, kto jest właśnie pozytywnie nastawiony do tego, żeby działać, żeby robić więcej, żeby podnosić się po tych porażkach, wtedy pomaga podźwignąć zespół. Słuchajcie, ale z tego możemy się czegoś nauczyć. To nie jest jakaś katastrofa. Damy sobie radę. Więc warto spojrzeć na pozytywne myślenie nie jako jakiś dodatek, ale tak naprawdę jako fundament solidnego, silnego zespołu, który będzie realizował swoje projekty. Szedł naprzód, nawet w takich sytuacjach, kiedy wydaje się, że jest bardzo ciężko, kiedy pojawiają się kryzysy. Ale czym tak naprawdę jest pozytywne myślenie w zespole? Przede wszystkim to nie ma być jakiś sztuczny optymizm, udawanie, że wszystko jest w porządku, kiedy tak naprawdę nie jest. To sposób podejścia do różnych sytuacji. Tych trudnych i tych prozaicznych, dobrych, aby nauczyć się doceniać, że w tym momencie dajemy radę, że potrafimy radzić sobie. Nie zawsze, kiedy wszystko idzie po naszej myśli. To umiejętność spojrzenia na nasze porażki nie jako coś, co jest ogromnym błędem, ale jako lekcja, jako wyzwanie. A to już jest zupełnie inne spojrzenie, zupełnie inny sposób myślenia, który, no cóż, trzeba wytrenować. To nie jest takie proste, to nie jest coś, z czym się rodzimy, jesteśmy osobami nagle szczęśliwymi. Nie! My na przestrzeni lat musimy wypracować w sobie takie podejście do życia. Ale jest bardzo pomocne. Szczególnie kiedy przed nami stoi wiele różnych trudnych momentów. Wtedy łatwiej jest przez nie przejść. Pozytywne myślenie objawia się też tym, jak ze sobą rozmawiamy, czy potrafimy się słuchać. To potrafi budować zaufanie, szacunek i zaangażowanie zespołu. A to jest kluczowe, kluczowe do pozytywnej, dobrej współpracy. A co się dzieje, kiedy brakuje tego pozytywnego nastawienia? Niestety szybko odbije się to na atmosferze, na braku efektywności. W zespole zacznie dominować krytyka, niechęć do zmian, brak wiary w siebie, w sens wykonywanej działalności, większe narzekanie w momencie, kiedy rozmowa nie pójdzie tak z klientem, kiedy prezentacja nie wyjdzie tak, jakbyśmy tego chcieli. A drobne trudności będą urastały do rangi ogromnych problemów. Zamiast wspólnego poczucia odpowiedzialności dojdzie do obwiniania, że ty mogłeś się zachować inaczej, że ty mogłeś pomóc, ty mogłeś zrobić jeszcze coś w inny sposób. I taki klimat nie tyle będzie zniechęcał do siebie nawzajem członków zespołu, ale sprawi, że zacznie się zamykać, że nie będzie już między osobami w zespole jakiejś większej otwartości, chęci do poznawania się. Nie ma niestety odwagi. Zespoły, które potrafią się wzajemnie wspierać, postrzegać siebie jako wspólnota, jako grupa, działają szybciej i przede wszystkim skuteczniej, a na tym będzie głównie zależało naszemu szefowi, naszemu menadżerowi. Inni nie będą bali się popełniać błędów, zadawać pytań podczas jakichś spotkań, bo będą wiedzieli, że nie spotkają się z taką krytyką, z ocenianiem, z obwinianiem i to będzie budowało też większe zaufanie do siebie. Co więcej, taka pozytywna atmosfera będzie zauważana na zewnątrz. Klienci, partnerzy, a nawet kandydaci, osoby, które chcą pracować w danej firmie, będą miały takie przekonanie, oni się wszyscy lubią, tu się po prostu chce. I jeżeli widzimy firmy, a właściwie osoby, które od lat pracują w danej firmie, możemy mieć takie przekonanie, wysnuć wniosek, no z czegoś to jednak wynika. To musi być na tyle tak fajnie, pozytywnie, że ludzie chcą zostać. Nawet jeżeli ten zarobek byłby troszeczkę niższy, ale jednak ta atmosfera by odgrywała główną rolę. Ludzie czuliby się jako bardzo fajny, zgrany zespół, to jest większe prawdopodobieństwo, że zostaną tutaj w tej firmie, niż mieliby iść gdzieś, gdzie będą źle traktowani, gdzie będą szykanowani, a pieniądz miałby być większy. Bo to jednak nie na tym polega. Relacje są tutaj najważniejsze, oczywiście inne elementy także, ale to jest coś, co trzyma w bardzo dużym stopniu ludzi przy pracy. Tworząc jedność, tworząc prawdziwy, dobry, pozytywny zespół. Pozytywne myślenie to nie jest cecha, to jest nawyk, to jest coś, nad czym pracujemy nawet czasem całe życie. I jestem przekonana, że znasz osoby, które powiedzą, ja jestem realistą, ja patrzę na świat takim, jakim on jest. Nie udaję, nie żyję sobie w bańce, nie tworzę sobie świata idealnego. Dostrzegam te trudności, okej. Trudności są, trudności będą, od tego nie uciekniemy, ale tak naprawdę chodzi o nastawienie. Jak ty podejdziesz do tych wyzwań, do tych problemów, na czym ty się skupiasz? Czy dostrzegasz to jako możliwości, Jako szansę na rozwój, na to, żeby się zjednać z zespołem właśnie wtedy, przede wszystkim wtedy, kiedy nie jest łatwo. To jest zestaw małych decyzji. Małych decyzji, które będziemy podejmować i podejmujemy każdego dnia. Jak zareaguję na wyzwania? Jak zareaguję na to, kiedy ktoś popełni błąd? W jaki sposób zwrócę mu uwagę? Czy zauważę, że komuś się coś udało? Takie nastawienie buduje się w czasie, przez doświadczenia, refleksję i codzienną komunikację, bo to jest najważniejsze. I choć liderzy mają ogromny wpływ na, nazwijmy to, tą kulturę zespołu, to każdy z członków zespołu wnosi coś od siebie i swoim nastawieniem może wiele zmienić, zarażając też przy tym inne osoby. I co jest właśnie fajne, to że czasem nawet jedno zdanie, jedno pozytywne zdanie potrafi wiele zmienić. Ktoś się może tym zainspirować, poczuć większe wsparcie. To ważne, żebyśmy mieli w swojej grupie osoby, które wnoszą taką radość do środowiska. Gdzie idąc do pracy mamy poczucie, kurczę, znowu spotkam fajnych ludzi. I nawet jeżeli w domu mam jakieś problemy, to mogę się na chwilę oderwać, mogę się pośmiać przy tej kawie, kiedy siądziemy sobie w grupie, porozmawiamy, bo to też jest ważne w pracy. Właśnie przez to buduje się fajną atmosferę. Chce się pracować, chce się mieć większą motywację, a co też ważne, dla nas wszystkich większą efektywność.